Jak posługiwać się wykresami cen zawodników, gdzie znaleźć jaki styl gry dać do danego piłkarza, jak zobaczyć, jaki styl gry daje piłkarzowi lengthy, tego wszystkiego dowiecie się w tym odcinku i nie tylko, ponieważ dzisiaj będzie to taki poradnik dla osób początkujących. Opowiem wam wszystko, co dzieje się na Futbinie, wszystkie najważniejsze zakładki. Jeżeli gracie w FIFA, to tą stronę powinniście znać, bo naprawdę bardzo, ale to bardzo ułatwia to granie oraz handlowanie, więc tak jak mówię, warto oglądać do końca, ponieważ taki poradnik ode mnie, stałego gracza, który ma naprawdę duże doświadczenie, warto tego będzie wszystkiego wysłuchać. Oczywiście, tak jak mówię, jesteśmy dzisiaj na Futbinie, macie do tej strony zaproszenie w opisie, nie jest to żadne lokowanie produktu, nie zapłacili mi niestety za to, ale opowiem wam, ponieważ tak jak mówię, tutaj na tej stronie jest wszystko związane z FIFą, nie tylko z Ultimate Team, ale i z karierą, ale to dzisiaj porozmawiamy sobie tylko o Ultimate Team. Zaczynamy sobie od pierwszej zakładki, czyli gracze, czyli najważniejsza zakładka tak naprawdę. Tutaj macie wszystkich zawodników, jakie, jacy tylko są dostępni w grze. Możecie sobie wyszukać zawodników po danej jego wersji, możecie sobie wyszukać zawodników po pozycji, czyli na przykład gdybyście sobie chcieli znaleźć jakiegoś taniego, dobrego napastnika, to wybieracie sobie na przykład pozycję napastnik, dajecie sobie tutaj w wartości max cena dziesięć tysięcy, no i potem klikacie oczywiście filtruj po cenie, no i klikacie sobie w ten płomień. Jeżeli klikniecie sobie w ten płomień, to każdy zawodnik use-, usegreguje wam się tak naprawdę od tego, jak najbardziej jest polecany przez ludzi. Czyli na przykład taki Becker, jak widzicie, ma on tutaj niby tego płomienia dwa tysiące pięćdziesiąt trzy, a jest to tak naprawdę suma tego, czyli po prostu łapki w górę, odjąć łapki w dół, więc im więcej tak naprawdę tych płomieni ma zawodnik, tym bardziej jest polecany przez społeczność. No jak widzicie, ja sobie wpisałem zawodników do dziesięciu tysięcy i pierwszych pięciu niestety pokazało mi się, ale oni, jak widzicie, cena ich jest zerowa, ponieważ nie da się ich dostać na rynku. No i potem na przykład macie takiego Gabriela Jesusa, który przez społeczność jest najlepszym napastnikiem do dziesięciu tysięcy i tak możecie sobie wyszukać zawodnika po na przykład każdej pozycji i tak dalej. Gdybyście sobie na przykład chcieli znaleźć jakiegoś pięciogwiazdkowego napastnika, który kosztuje tylko dziesięć tysięcy, to tak samo zaznaczacie sobie na przykład tutaj pięć gwiazdek skillsów, pięć gwiazdek słabszej nogi i wszyscy zawodnicy, którzy wymagania takie mają, po prostu wam się tutaj wyświetlają. Dalej możecie sobie też wyszukać zawodnika po tym, jakie ma work rate, czyli jakie ma pracowitości, czyli jeżeli chcielibyście napastnika takiego, który nie będzie się wracał do obrony, będzie tylko zaangażowany w atak, to oczywiście wybieracie sobie tutaj e, defensive work rate na low dajecie, no i wtedy zawodnik po prostu będzie miał, wiadomo, słabszą jakby pracowitość w obronie. No i tak jak mówię, cena, gwiazdki sztuczek, kluby, ligi i tak dalej. Gdybyście sobie chcieli na przykład znaleźć jakiegoś dobrego napastnika z ligi na przykład hiszpańskiej, już na przykład bez ceny, bez żadnej gwiazdek, sztuczek i tak dalej, klikacie sobie oczywiście Liga Hiszpańska i tutaj klikacie sobie również w płomień, tutaj jak widzicie od najgorszych, ale bierzecie sobie, żeby było od najwyższych. No i po kolei każdy z zawodników jest wam wyświetlany, ten, który jest najbardziej polecany przez daną całą społeczność FIFA. Jeżeli chodzi o zakładkę graczy, tutaj przyda wam się jeszcze jedna rzecz, a mianowicie Dynamic Players. E, i tutaj na przykład macie aktualnie dwie takie wersje, czyli R T T K, czyli i Ones to Watch, czyli dwie takie jakby na razie karty, które są dodane w grze, które tak, których tak naprawdę wersja zależy od tego, co dzieje się w aktualnym ich życiu, czyli im karta radzi sobie lepiej na prawdziwych boiskach, tym lepszą ma wersję w grze. No i na przykład wchodzicie sobie w R T T K i tutaj macie napisane, ile zawodnik jeszcze musi wygrać mecze, z kim gra, żeby jego karta dostała upgrade. Jak widzicie, Messi tutaj musi wygrać jeszcze jeden mecz przeciwko Juventusowi, żeby jego, jego karta się zupgrade'owała. Tak samo Aubameyang wygrał już dwa mecze, więc upgrade dostał. E, Thomas Müller tak samo. Widzicie, Foden już teraz nie ma szans na upgrade, ponieważ dwa mecze zremisował Manchester City, a musiał dwa na trzy wygrać i tak dalej po kolei i tak dalej. Tak samo Ones to Watch zaznaczacie sobie i macie po każdym jakby tak naprawdę szansę pokazaną na to, czy Ones to Watch może dostać upgrade czy nie. No i jak sobie tutaj wchodzicie, to wiecie tak naprawdę, czy warto jakąś kartę trzymać, czy sprzedać, bo jeżeli karta nie ma szans na upgrade, jak na przykład Foden, no to warto ją sprzedać, bo ona, ponieważ ona i tak już nie urośnie. A na przykład, żeby wam tutaj to fajnie pokazać, na przykład taki e, Antony, jak widzicie, jeszcze tego upgrade'u nie dostał, wygrał dopiero dwa na trzy mecze, ale tych meczy jeszcze pozostało mu trzy. Macie też z jakim przeciwnikiem, jaka jest szansa na to, że Manchester wygra, jaka szansa na to, że przegra. No i raczej w ciągu tych trzech meczy Manchester United zdoła wygrać jedno spotkanie, dzięki czemu warto Anthony'ego trzymać, ponieważ jego cena jeszcze powi-, powinna poszybować w górę. Tutaj oczywiście macie jeszcze zakładkę nowy FIFA dwadzieścia trzy gracze, są to wszyscy zawodnicy, którzy dos-, do-, zostali dodani do gry niedawno, czyli tutaj macie oczywiście karty wszystkie z tego nowego eventu O O P. No i tutaj tak samo macie ich cenę, jak jego cena się kształtowała, jakie ma widełki i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę też ciekawa zakładka, jeżeli chodzi o nowości w grze. No i wydaje mi się, że z tej zakładki gracze tak naprawdę wszystko tutaj najważniejsze wam omówiłem, więcej rzeczy raczej nie powinno wam być potrzebne. Tutaj jeszcze macie zakładki związane z karierą, ale tak jak mówię, dzisiaj o karierze nie będziemy rozmawiać. Teraz przechodzimy do kolejnej zakładki, jest to k-, zakładka Squad Battles. Tutaj dla osób, które grają w Squad Battles, można sobie zobaczyć, jaka jest szansa oraz ile osób wbija daną rangę oraz jakie są nagrody za daną rangę, więc możecie sobie też zerknąć, czy na przykład warto dograć jeszcze jeden mecz, żeby na przykład zamiast Golda trzy mieć Golda dwa, jak bardzo różnią się nagrody i tak dalej. Ja w Squad Battles nie gram, więc tej zakładki tak naprawdę nie używam, więc po prostu sobie ją odpuszczę. No i dalej przechodzimy do zakładki S B C, czyli zakładki, która tak naprawdę jest bardzo, ale to bardzo ważna, jeżeli chodzi o cały Ultimate Team. Macie tutaj wszystkie S B C pokazane, jakie tylko są w grze i na przykład wszystkie rozwiązania do danych S B C. Gdybyście na przykład chcieli sobie rozwiązać ważne mecze, a za bardzo nie macie pomysłu i sami sobie nie radzicie, to wchodzicie sobie na przykład w jakiś tam S B C, z którym macie problem. Załóżmy, że na przykład Manchester United versus West Ham. Wybieracie sobie Completed Challenges, klikacie w pierwszy lepszy skład, no i tutaj pokazuje wam się gotowe rozwiązanie całego S B C, czyli jeżeli zbudujecie sobie taki zespół, to S B C ukończycie, tylko że po prostu jeżeli sobie sami dajecie radę z każdym S B C, to nie polecam tego używać, ponieważ te karty, które wszystkie są tutaj użyte na Futbinie, ich cena po prostu idzie w górę, ponieważ bardzo dużo osób leniwych korzysta z tego Futbina, no i bardzo dużo osób skupuje te karty, a wiadomo, jak na przykład są takie brązowe karty jak tutaj, no to ich jest mało na rynku i ich cena idzie w górę i mimo to, że macie pokazane na przykład tutaj, że taki Koreańczyk kosztuje dwieście monet, to moglibyście się zdziwić i na przykład mógłby on chodzić po dziesięć tysięcy na rynku, czy tam po pięć tysięcy, po ile ma widełki i po prostu to S B C byłoby droższe, więc tak jak mówię, można dla leniwych osób korzystać z tego, z tych zakładek gotowych S B C, ale jeżeli dajecie sobie radę sami, to samemu polecam to S B C sobie za każdym razem robić. Kolejna zakładka, czyli Draft Simulator, to jest bardziej coś na przykład na zasadzie tego, że jeżeli jesteście na informatyce i się nudzicie, to możecie sobie takie drafty porobić. Oczywiście tego draftu potem nie możecie grać, ale normalnie możecie sobie wybierać karty, możecie sobie budować zespół i na przykład pojedynkować się z waszymi kolegami czy coś, więc ja na informatyce sobie z tego korzystałem, ponieważ fajnie to zabija czas, ale tak jak mówię, no taki fajny symulator od razu z wszystkimi kartami specjalnymi i tak dalej, które są w grze, więc jeżeli chcielibyście wyglądać jak ten draft po prostu, jeżeli chcielibyście sobie spróbować, jak drafty wyglądają czy coś, no to oczywiście za darmo można. No i dalej najważniejsza również zakładka, jedna z bardzo, ale to bardzo ważnych, czyli narzędzie do budowania składu FIFA dwadzieścia trzy. To jest coś, z czego bardzo często korzystam na live'ach, ponieważ prosicie mnie, żebym pomagał wam z oczywiście budowaniem składu i tak dalej, więc ja to was dla was robię. No i tutaj jak ja sobie buduję jakiś nowy skład, to nie buduję go z zawodników koncepcyjnych w grze, ponieważ tam zawodnicy na bieżąco nie mają zmienionych pozycji, tylko na przykład wybieram sobie tutaj formację taka, jaka mnie interesuje, załóżmy, że na przykład cztery trzy trzy, no i dodaję sobie zawodników takich, jakich po prostu chcę mieć w składzie i przy okazji mogę zobaczyć, ile zgrania każdy zawodnik będzie miał, po tym jeszcze jak na przykład dam mu menadżera czy coś, no i tak jak mówię, tutaj możecie od razu zmieniać zawodnikom pozycję, bo wiadomo, jak dodacie sobie zawodnika, zawodnika koncepcyjnego do składu w fucie, no to na przykład taki Philips jak nominalnie jest na środkowym pomocniku defensywnym i dalibyście go na C M A, to miałby on zero zgrania, a tutaj automatycznie jego pozycja się zmienia, więc możecie sobie budować sobie skład, dodawać menadżera i po prostu będziecie też widzieć, ile dane, ile potrzebujecie danych zawodników, żeby to zgranie było wyższe. Przy okazji widzicie, jaka cena jest tego składu aktualnie na waszej platformie, no i też widzicie, jak cena tego składu się prezentowała, czyli tak naprawdę no, czy idzie ona w górę, czy w dół. Wiadomo, jak idzie w górę, to na razie radziłbym się wstrzymać z budowaniem tego składu, a jak idzie w dół, to oczywiście skład można budować, no i tak naprawdę wszystko dotyczące składu tutaj w jednym miejscu. Dalej zakładka live, tutaj jak sobie klikniecie, to oczywiście macie wszystkich pokazanych zawodników w Ones to Watch, macie pokazane ich aktualne statystyki, z kim jego zespół będzie grał kolejny mecz, jaka tak naprawdę jest szansa na upgrade i tak dalej, więc tak jak mówię, im zawodnik ma lepsze statystyki, czyli na przykład taki Jesus jedenaście gier, aż pięć goli, trzy asysty, no to wiadomo, że jest duże prawdopodobieństwo na to, że ta karta dostanie upgrade, ponieważ dobrze mu idzie, a jak na przykład taki tutaj Tolisso ma dziesięć gier, zero, zero goli i zero asyst, raczej widać, że zawodnik jest bez formy, no to wiadomo, że raczej jego karta upgrade'u tutaj nie będzie miała, więc nie warto w nią nie warto w nią inwestować, no i po prostu nawet nie warto jej trzymać, tylko radziłbym sprzedać, a tak jak mówię, jeżeli zawodnik radzi sobie dobrze, tak jak na przykład Lewandowski, no to raczej dosyć logiczne, że prędzej czy później ten Lewandowski upgrade dostanie, przez co jego karta po prostu podrożeje. No i tutaj kolejna zakładka pakiety, ona jest troszeczkę źle przetłumaczona z języka angielskiego, jednak jak sobie, jak sobie w nią klikniecie, to jest to taki po prostu symulator otwierania paczek, macie jakieś tam paczki do otwierania, oczywiście tak jak mówię, jest to darmowe, możecie sobie po prostu pojedynkować się ze znajomymi czy coś, czy samemu sobie otwierać i po prostu no, trafiacie sobie takie karty, jakie aktualnie są w grze. Całkiem spoko opcja na nudę, tak jak mówię, na informatykę czy coś, całkiem spoko to wychodzi. Widzicie, ile aktualnie taka paczka kosztuje na waszej platformie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tak samo jak sobie jeszcze wejdziecie w te pakiety, to tutaj macie tablikę, tablica wyników i możecie sobie zobaczyć na przykład, kto dzisiaj otworzył najlepszą paczkę. Wiadomo, jak się zalogujecie i traficie dobrą paczkę, to też będziecie tutaj pokazani i tak dalej, więc całkiem spoko, można sobie porównywać, można się pobawić, tak jak mówię, na nudę w sam raz. Dalej zakładka rynek transferowy, czyli coś, co też tak, tak naprawdę powinno was interesować, jednak jeżeli jesteście, jesteście początkującymi, to ciężko wam to będzie ogarnąć, tutaj troszeczkę już tej wiedzy trzeba mieć. Tutaj jest cały indeks w rynku, czy on, na jakim poziomie on jest, czy idzie w górę, czy w dół. No i tak samo indeks zwykłych kart, indeks one to ones to watch i tak dalej, tak jak mówię.
osiemdziesiątek piątek, foderów wszystkich i tak dalej. No tylko tutaj troszeczkę wiedzy już trzeba, troszeczkę trzeba się pobawić. Tutaj też widzicie, jakie karty poszły o ile procent w górę, ile poszły w dół, jak aktualnie stoi market, czy po prostu jest ruch na rynku, czy nie. No tutaj troszeczkę trzeba, tak jak mówię, się pobawić tym. Warto to znać, ponieważ to dużo ułatwia, dużo podpowiada, kiedy kupić daną kartę i tak dalej, więc no tak jak mówię, warto. Tutaj oczywiście jest też zakładka drużyny, jak sobie w nią wejdziecie, to macie wszystkie aktualne drużyny, jakie tam były promocyjne. Oczywiście ta nowa drużyna Out of Position, macie całą, jak ona wygląda, jak się kształtują ceny, wszystkie Team of the Weeki i tak dalej, więc też fajna zakładka. No i zakładka News, tutaj macie wszystkie aktualne newsy związane z FIFA, z FIFA oczywiście, z Ultimate Team. Macie też predykcję Team of the Weeka, ponieważ często pytacie mnie, co pojawi się w przyszłym Team of the Weeku, to tutaj na Futbinie oczywiście Futbin proponuje jakieś tam predykcje, mówi, jakie karty mogą dostać, jaki overall i tak dalej, dlaczego uzasadniają, więc całkiem spoko. No i na sam koniec w narzędziach ta zakładka w ogóle jej nie używam, no bo tak naprawdę mi wydaje mi się, że nic ciekawego w niej nie ma. Zakładka do kariery, to jak ktoś gra w karierę, to oczywiście można sobie zobaczyć. No i zakładka z wszystkimi zadaniami, tutaj macie pokazane, co trzeba zrobić, żeby jakieś zadania, zadanie odblokować, czy za jakieś zadania nowe są dodane i tak dalej, więc też całkiem spoko. No i na sam koniec te trzy pytania, które zadałem na początku odcinka, czyli właśnie jak dobrać styl gry, jak zobaczyć, czy piłkarz ma lengthy oraz jak posługiwać się całym wykresem. Zacznijmy od tego, jak sprawdzić, czy dany piłkarz ma lengthy i jaki styl gry będzie za to odpowiadał. Jak widzicie, wchodzicie sobie oczywiście tutaj w zakładkę graczy, wpisujecie oczywiście zawodnika, nazwisko zawodnika tego, który was interesuje. Ja pokażę na razie na przykładzie Haalanda i tutaj po prawej stronie, jak widzicie, musicie sobie wybrać zgranie, jakie ten piłkarz ma, ponieważ zgranie oczywiście wpływa na statystyki, a statystyki wpływają na to, jaki styl biegania ma dany zawodnik. No i zakładając, że na przykład wasz Haaland w składzie ma dwa zgrania, tutaj macie pokazane wszystkie style gry, które po prostu będą odpowiadać za to, że on będzie miał lengthy. Jak sobie wybierzecie, że ma jedno zgranie, to oczywiście jego statystyki się zmieniają, no i też po prostu dajecie mu inny styl gry, ale lepiej mogę wam pokazać to na przykładzie Mendiego, ponieważ jak widzicie, jak Mendy ma trzy zgrania, to tylko architekt wpływa na to, że on ma lengthy. Na każdym innym style gry, stylu gry będzie miał on styl biegania kontrolowany, więc to też warto. Jak widzicie, Mendy na dwóch oraz na jednym zgrania w ogóle lengthy nie może mieć, a tylko na trzech zgrania może mieć na architekcie lengthy, więc to też jest bardzo, ale to bardzo ważne. Dalej pytanie numer dwa, czyli jak dobrać styl gry do danego piłkarza. Tutaj oczywiście wchodzicie sobie tak samo, przykład już na, przy, pokażę na przykładzie Mendiego, ponieważ już jestem. Zjeżdżacie sobie tutaj w dół i macie pokazany taki oto wykres z wszystkimi po prostu tutaj głosowaniem społeczności, tak naprawdę jaki styl gry jest dobry dla danego, dla danego zawodnika. Jak widzicie, trzysta sześćdziesiąt pięć ludzi głosowało w tym całym zestawieniu i głosowali najbardziej, że najlepszy dla Mendiego jest styl gry architekt. Dlaczego? Ponieważ to właśnie na architekcie Mendy może mieć lengthy. No a wiadomo, jeżeli nie chcecie, żeby miał lengthy, to dajecie po prostu mu cień, ponieważ dwadzieścia siedem procent osób zagłosowało, że cień. No i tak samo z Haalandem, tutaj ludzie głosowali, że myśliwy czterdzieści pięć procent, dalej engine, czyli motorniczy trzydzieści dziewięć procent i tak jak mówię, albo można sobie przetłumaczyć tą stronę, jak po angielsku nie rozumiecie, albo po prostu wpiszcie sobie w tłumacza na przykład Hawk, czy wpiszcie sobie Hunter i wam to przetłumaczy, jaki styl gry jest to na polski, więc naprawdę całkiem spoko opcja, ponieważ naprawdę bardzo, ale to bardzo często, czy to w komentarzach, czy na Discordzie, pytacie, jaki styl gry dać do danego zawodnika. No i te wykresy, jak się nimi posługiwać, co na nich widać i tak dalej, tak samo pokażę na przykładzie Haalanda, ponieważ już tu jestem.
Jak widzicie, na sam początek, jak sobie wejdziecie na stronę, nie będziecie nic zmieniać, macie dzienny wykres, czyli po prostu z dnia na dzień pokazana cena danego zawodnika, jak ona się kształtowała, czy leciała w dół, czy leciała w górę. Wiadomo, im wykres jest niżej, tym cena danego zawodnika jest niżej. Możecie sobie oczywiście zmuwać ten wykres, dać sobie na miesiąc i przez ostatni miesiąc zobaczyć cenę, albo po prostu klikniecie, klikniecie sobie al i tutaj macie wykres jakby z całego okresu gry. Wiadomo, że teraz gra ma ponad miesiąc lekko, no więc z ostatniego miesiąca tak naprawdę to jest cały wykres. No i widzicie, czy cena leci w dół, czy cena leci w górę. Dzienny wykres nie jest tak bardzo dokładny jak godzinowy wykres. Na godzinowym wykresie tutaj macie trzy ostatnie dni pokazane i na przykład dzisiaj, o której w nocy ile kosztował Haaland, sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, aktualnie chodzi dwieście dwadzieścia tysięcy, więc widać, że na razie o godzinie piętnastej tego Haalanda bym nie kupił, ponieważ rano on był dużo taniej, więc prawdopodobnie jutro rano też będzie dużo taniej. Na przykładzie wczorajszego dnia, jak widzicie rano tutaj Haaland był droższy, aniżeli było to wieczorem i to aż o, o pięćdziesiąt tysięcy, więc tak naprawdę duża różnica. No ale tak jak mówię, wykresy pokazują, czy aktualnie Haaland idzie w górę, czy idzie w dół. Wiadomo, jeżeli chcielibyście sobie budować skład i Haaland idzie w górę, no to nie kupujecie go, a jeżeli na przykład kup-, chcielibyście sobie kupić o osiemnastej czy o dziewiętnastej, on idzie akurat w dół, więc można sobie go kupić. No i tak samo ostatnie trzy dni, czyli jeszcze piątek się załapał, tak samo widzicie, jak cena jego się prezentuje, więc tak jak mówię, wykres to też troszeczkę ciężka sprawa, tutaj też trzeba troszeczkę poświęcić czasu, pooglądać to, żeby to zrozumieć, ale no tak jak mówię, no, no to jest bardzo, ale to bardzo proste i bardzo przydatne, ponieważ to tak naprawdę pokazuje, e, czy stracicie coinsa, jak kogoś kupicie, czy zyskacie, e, czy dobry jest moment aktualnie zakupienie kart, więc naprawdę no wydaje mi się, że warto. No i dobra, mam nadzieję, że taki odcinek Wam się oczywiście spodobał. Zostawcie lajka, to nagram dla Was kolejny poradnik, zostawcie suba, bo mało procent z Was subskrybuje mój kanał. Jak dobijemy piętnaście tysięcy subów do końca roku, to zrobię dla Was jakiś giveaway, obiecuję, naprawdę jesteśmy w stanie to zrobić, bo to nie jest dużo. E, ja nie przedłużam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!